Cześć, tu Ilo, witam Cię serdecznie na moim kanale. I dzisiaj chciałabym Ci przedstawić taką krótką kriję oddechową, która jest związana z oddechem, który przedstawiłam tydzień wcześniej, mianowicie tym cannon breath. Ta krija, czyli to ćwiczenie oddechowe, <clears throat> równoważy wszystkie 5 elementów, które mamy w organizmie, czyli wodę, ogień, powietrze, ziemię i eter. Wszystkie te elementy są w naszych dłoniach, w naszych palcach i one reprezentują poszczególne z elementów. Na przykład kciuk to jest ziemia, to jest też ego, woda to jest palec wskazujący, tak? I tak po kolei. A więc na czym polega ta medytacja? Medytacja właśnie równoważy te 5 elementów po to, aby zredukować stres. Także aktywuje przysadkę mózgową, odpowiedzialną za wiele, wiele ważnych funkcji w naszym organizmie. Zbalansowany mózg, zbalansowane półkule mózgowe i te 5 elementów też powoduje, że zanika konflikt między takim naszym, taki wewnętrzny konflikt między naszym myśleniem, czyli powiedzmy rozumowaniem, a duchowością, a fizycznością, a także między naszymi potrzebami fizycznymi. To ćwiczenie też bardzo ładnie uspokaja, redukuje stres i właśnie wpływa na to, że całkowicie inaczej podchodzimy do zadań, podchodzimy do życia i zaczynamy być tacy o wiele bardziej spokojni, a więc tacy zrównoważeni, zbalansowani. A więc jak wykonać ten oddech? Przede wszystkim ułóż ręce w ten sposób, że są około 10 cm od klatki piersiowej. Taki trójkąt. Tylko ten trójkąt będzie odwrócony troszeczkę do przodu. Tak? Tak, że jakby ten kciuk jest jakby w stronę naszej twarzy. W ten sposób. Naciskamy na koniuszki palców, tak żeby mieć delikatne napięcie. Każdy z palców. Gdy już ułożymy dłonie, tak jak powiedziałam przed chwilą, bierzemy wdech przez nos i wydech. To jest 8 równych wydechów przez usta. W momencie, gdy robimy wydech, nasz pępek wciągamy do środka. Czyli wygląda to w ten sposób.
Może pokażę z boku. A więc bierzemy wdech. Czyli robimy 8 krótkich wydechów przez okrągłe usta, pamiętając o tym, że wciągamy pępek do środka. A więc zrobimy sobie takie 3 minutki tego ćwiczenia, tak żebyśmy po prostu mogli, tak żebyście mogli poćwiczyć ze mną. I jeżeli macie jakiekolwiek pytania, to oczywiście zostawcie je w komentarzach, więc na pewno na nie odpowiem. A więc ułóż ręce 10-15 cm od Twojej klatki piersiowej, naciskając koniuszkami palca na nie. Tylko to nie jest taki bardzo, bardzo silny nacisk, to jest taki delikatny nacisk, ale tak, żebyś czuła właśnie to, że każdy palec się styka. Weź głęboki wdech i wydech. I wdech przez nos. I 8 krótkich wydechów. Pamiętaj o otwartych ustach i o wciąganiu brzucha, pępka za każdym razem, gdy robisz wydech.
I weź głęboki wdech, wstrzymaj powietrze. I wydech, rozluźnij. Pozostań z zamkniętymi oczami. Delikatnie otwórz oczy. Mam nadzieję, że czujesz się wspaniale. Ja uwielbiam tę medytację. Robiłam ją przez 40 dni. Fantastycznie balansuje i właśnie tak pozwala odpuścić także. Mam nadzieję, że spodobało Ci się. Dajcie znać w komentarzach, jak Wam poszło. Jest to dosyć trudna medytacja, ale myślę, że nabierzecie wprawy za każdym razem, gdy będziecie ją ćwiczyć. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejszy odcinek, za to, że obejrzeliście, że mnie wysłuchaliście do końca i do zobaczenia za tydzień. Dziękuję bardzo. Sat Nam.